Przeszło rok temu doszło do napaści Rosji na Ukrainę. Dziś zapytałem Polaków, jaką mają opinię na temat tego konfliktu. Jak pan sądzi, czy wojna obecnie potrwa jeszcze długo?
Myślę, że tak.
Mamy nadzieję, że nie, ale pewnie niestety potrwa.
Prawdopodobnie tak, ale miejmy nadzieję, że Ukraina wygra i będzie wszystko ok.
Pewnie tak. Jestem akurat z Ukrainy.
No myślę, z postawą europejskiej broni, może być, z pomocą partnerów, możemy szybko zwyciężyć, ale no, potrzebujemy pomocy po prostu, ponieważ no, ludzie na Ukrainie to są bohaterowie, co robią fantastyczne rzeczy. Ale wszystko jedno potrzebujemy pomocy, ponieważ Ukraina jest małym państwem, na które stale lecą rakiety, bomby i tak dalej, więc nie możemy tak no, sobie zabezpieczyć.
Tak, zabezpieczyć.
Tak, ale myślę, że no, może być to bliżej do końca, ale nie bez pomocy.
I czy Państwa zdaniem konflikt na Ukrainie zbliża się ku końcowi?
Miejmy nadzieję, że tak.
A uważa Pan, że obecna wizyta, znaczy przeszła wizyta prezydenta Stanów Zjednoczonych w Polsce mogła jakoś skrócić na przykład tą wojnę? Może na to jakoś wpłynąć?
No oczywiście, więcej broni to szybszy koniec.
Nie sądzę. Niestety.
Jasne, jest to możliwe.
Możliwe, że tak, ale nie wiem, czy Stany działają na tyle, abyśmy mogli z nimi na tyle konspirować, żeby pomogli Ukrainie i nam.
Ja myślę, że nie.
Myślę, że nie, no też tak. To było miło z jego strony, że tak zrobił, ale no nie wiem, <laughs> czy to pomoże.
No w ogóle sama wizyta to po prostu wizyta, ale ten symbol, że Europa, Ameryka jest z nami, ten symbol, że no, nie zapomnieli nikt o wojnie w Ukrainie, to jest no, historycznie.
Nie ma to znaczenia.
Szczerze mówiąc chyba nie, bo co były wizyty każdego prezydenta z USA, to nic nie dawało nam. Miejmy nadzieję, że teraz możliwe, że tak będzie, ale...
A uważają Państwo, że sprzęt, który przekazujemy na Ukrainie, jest w optymalnych ilościach, czy może byśmy mogli przekazywać więcej tego sprzętu?
Więcej. Zawsze więcej powinno być.
Ciężko powiedzieć, bo nie znam <laughs> ilości sprzętu Polski, który mamy i który ma Ukraina plus Rosja, więc ciężko to jest określić. Na pewno w tym momencie Ukraina potrzebuje jak najwięcej sprzętu w jakiejkolwiek formie.
No w ogóle myślę, że Polska też jest sąsiadem Białorusi, Rosji i ma mieć możliwość w ogóle siebie obranić. I Polska nie jest takim wielkim państwem na przykład jak Stany Zjednoczone.
I no, nie może wszystko oddać. Są takie państwa, które nie sąsiadują z no, państwami agresorami, którym jest no, mniej więcej stabilnie i mogą oddać ten sprzęt, ponieważ no, nie potrzebują tyle.
Myślę, że to nie tylko zależy od Polski, bardziej od NATO. Mi się wydaje, że to, wie pan, no coś więcej powinien zrobić ogólnie, bo no szczerze mówiąc, inne państwa powinny bać się tego, że po prostu wojna może przyjść tutaj w któryś moment.
Myślę, że zdecydowanie Polska jest bardzo niedoceniana pod tym względem, bo uważam, że bardzo dużo sprzętu im dajemy i staramy się pomóc naprawdę całymi swoimi siłami.
Myślę, że tak, bo przekazujemy go dużo, także jak najbardziej.
No jak na możliwości naszego kraju myślę, że bardzo mocna pomoc.
A uważają Panie, że jeżeli mamy możliwość na przykład przekazania kolejnego sprzętu, mówi się tutaj o F-16 czy o czołgach Leopard, to powinniśmy?
Jeśli mamy takie zasoby, to tak.
A jak moglibyśmy jeszcze pomóc Ukrainie w tym momencie?
No, wydaje mi się, że aktualnie pomagamy najbardziej jak możemy i wydaje mi się, że inne państwa powinny też się bardziej zaangażować, bo dzięki temu moglibyśmy zdecydowanie to wszystko zwalczyć i mieć spokój.
Ojej, ciężkie pytanie. Myślę, że...
Trzeba zapytać Ukraińców, jak im pomóc.
Właśnie, mi się wydaje, że chyba tak. By było najlepiej. Znaczy każda pomoc się przyda.
Pan uważa!
Pan uważa.
Pan uważa!
<laughs> Każda pomoc się przyda, ale no nie wiem.
Jaka najlepsza?
Trzeba ich pytać.
A w jaki inny sposób można by pomagać w tym momencie na Ukrainie?
No myślę, że w tym momencie Ukrainie najbardziej potrzebna jest amunicja, broń, no oraz ludzie do walki z agresorem.
A tutaj już pani powiedziała o sprzęcie, a w jaki inny sposób jeszcze tutaj, czy to Polska, czy to całe NATO mogłoby pomóc tutaj w tym momencie Ukrainie?
No w ogóle propaganda, ponieważ rosyjskie propagandyści stale myślą o tym, żeby no w ogóle złamać ten duch, tą chęć pomagać, żeby powiedzieć, że no, społeczeństwo tego nie chce i tak dalej, że społeczeństwo chce być z Rosją, czy takie inne rzeczy. Ale no, to jest fake, ale to bardzo trudno teraz w internecie i tak dalej sprostować. I takie rzeczy no, bardzo wpływają na wszystko. No i w ogóle ludzie, którzy pomagają. No myślę, że przede wszystkim potrzebujemy broni.
Nie wiem jak Polska, ale no nie wiem. To raczej wszyscy państwa muszą się zebrać do tego, nie tylko Polska.
Rozumiem. Bardzo dziękuję za odpowiedź. Życzę miłego dnia. Do widzenia.
Dziękuję.
Jak widzieliśmy, większość Polaków uważa, że wojna nie zbliża się ku końcowi. Co więcej, większość Polaków nie zgadza się z tezą, jakoby wizyta Bidena miała jakoś radykalnie zmienić sytuację na froncie. Uważają oni też, że powinniśmy jeszcze wspierać Ukrainę. To było Liberty TV, a ja nazywam się Jędrzej Dziadosz.